Witajcie, chciałbym wszystkich przywitać. Kolejny film po małej przerwie. Tak, siedząc w pracy zastanawiałem się, co, co nagrać ciekawego dla Was. No i tak w sumie wpadłem na pomysł, że można by było nagrać filmik dotyczący funkcji w lusterkach, które, które tutaj są. I właśnie jedną z takich funkcji, no praktycznie może na początku warto byłoby powiedzieć, że tutaj lusterka praktycznie, jeśli chodzi o A trójkę, no to są w pełnej wersji. Jakieś wyższe mody typu side assisty i inne rzeczy tego typu, czujniki martwych pól i tak dalej, no jednak byłoby to bardzo mocno hardkorowe, żeby to tutaj założyć. W każdym razie pokażę Wam krótko jedną z modyfikacji, którą zrobiłem, którą nawet nie, nie wiedziałem, że w ogóle taka jest w momencie, kiedy montowałem te lusterka. Także przejdźmy do konkretów. Zasłonię tylko czujnik światła. No i teraz w tym momencie włączę lampę podczas nagrywania. Wiadomo, lusterko przednie fotochromatyczne, wsteczne, przepraszam, wsteczne fotochromatyczne. Ściemniało, jest granatowe. Jak możemy zobaczyć tutaj na lusterko boczne też jest ciemne. I lusterko po lewej również jest ciemne. To jest, tutaj w fabrycznie fotochromów nie była, nie było. W ogóle samochód w ciekawej wersji, bo, bo S-Line, a jednak brakowało ambientów i funkcji związanych z lusterkami. To były zwykłe pięciopinowe lusterka. W tym momencie są trzynasto albo czternastopinowe. Także widzimy, tutaj jest, są podłączone fotochromy. Pewnie jak możecie zobaczyć na filmie, teraz mam jedno lusterko prawe i, i lusterko wsteczne, jest inny odcień fotochromu. Właśnie wiele osób się zastanawia, no jak to jest możliwe, że fotochrom barwi się na inny kolor. Otóż tak właśnie jest. W S-Line'ach z pewnych informacji wiem, że były właśnie granatowe, ciemne, ciężko dostępne, praktycznie niemożliwe, żeby je dostać w dobrych pieniądzach. W zasadzie po czym rozpoznać fotochrom, odcień? Po numerze, po trzy jest numer, który składa się z trzech znaków, po numerze katalogowym. W tym wypadku boczne lusterka mają numer zero pięć S lub zero sześć S. I to właśnie charakteryzuje barwę, barwę fotochromu. Także jak możemy zobaczyć, lusterko jest granatowe, fotochromy są zielonkawe. W każdym razie no mi to nie przeszkadza osobiście. Jak to podłączyć? W zasadzie cały, cała tajemnica zawiera się, jeżeli chodzi o fotochrom, tutaj w, w podłączeniu. Niepotrzebne jest. Jeżeli chodzi o przyłącze lusterka, jego zasilanie, W zasadzie ze środka trzeba rozebrać tutaj lampkę pod sufitki. Tam są cztery kable, które następnie trzeba złapać. To jest czwarty, piąty pin prawdopodobnie, to ja to w opisie uzupełnię. I na strony dwie te kable wypuścić, w słupkach zarobić piny, następnie do dwa piny do fotochromów. W zasadzie modyfikacja bardziej czasochłonna. No jeżeli uda nam się fotochromy wyrwać tanio, no to, no to dobrze, no jeżeli nie, no to też i pewne finanse trzeba, trzeba na to poświęcić. No w tym wypadku fotochrom już jest biały. Bardzo się to przydaje wieczorami, zwłaszcza przy szybkiej jeździe, czy ewentualnie gdzieś jak nam ktoś światłami wali z tyłu po oczach, no to te lusterka pochłaniają światło, powodują, że to światło nas, no, nas nie będzie, nie będzie nas razić. Jeżeli chodzi o tą modyfikację, jeśli macie pytania, no to chętnie odpowiem. Na pewno spróbuję sobie przypomnieć tutaj, jak to robiłem konkretnie, dokładnie i na pewno takiego, takiego, takiej pomocy udzielę. Także jakby coś, to komentujcie, lajkujcie, subskrybujcie. Następne filmy już niedługo, być może nawet dzisiaj.